I witam wszystkich z tej strony Nifalas, za to kolejny odcinek z gry Don't Starve. Już drugi, dzisiaj idziemy po mięso potwora, który ma nam, którym przekupimy wielką świnię, żeby nas ochraniała. Ta gra czasem jest dziwna, tak. Mm, przy okazji pozbieramy sobie trochę drewna, bo mało. Może jakieś kamyki wykopiemy. Bardzo bym był zadowolony, gdyby udało mi się znaleźć coś, co się nazywa kapliczka do wskrzeszania. Dlatego może jeszcze, olewając trochę drewno, najpierw sobie zapewnimy byt i tak. E, idziemy najpierw po... Gdzie był ten świniak w sumie? Eee... Nie mam pojęcia, dobra, nieważne. Idziemy po... Tak, idziemy do... Idziemy, idziemy, idziemy przed siebie. Tak, idziemy przed siebie w poszukiwaniu jakichś kamyków i tego, co chcę najbardziej znaleźć, czyli chcę znaleźć nie świniaki. One są dobre czy złe? Chyba mnie nie będą atakować. Domki świnek, ale fajnie. Wow, cała wioska i oni będą mnie lubić chyba, tylko muszę im dawać żarcie. O, kuźwa, to są enty. One mnie będą atakować, czy nie? Czemu to jest ich tyle? What the fuck? Enty to są wielkie potwory, które powstają, jak się wytnie za dużo drzew. A tu jest drzew dół, what the fuck. Ten świat jest dziwny. Jak się wycinamy drzewa, drzewo może stać się entem, dlatego trzeba sadzić drzewa, żeby enty znikały. Też w sumie nie wszystkie enty są złe i nas atakują, ale jak sobie sami wskrzesimy enta, to będzie nas chciał zabijać. A ja nie chcę się z nimi spotykać ani potykać, więc na razie sobie lekko odpuścimy. No idziemy w dół, zbieramy co możemy. <gasps> Szkielet, mam, mam łopatę, to dobrze. Co mogę ze szkieletem? Nie, bo ze szkieletem byłoby trochę za łatwo. Okej, co my tu ciekawego będziemy mieli? Tutaj w sumie nic takiego ważnego. Chciałbym znaleźć, mówię wam, tę całą kapliczkę, która daje możliwość przetrwania i przy okazji sobie pozbieramy co się da. Jakieś żarełko mamy, więc noc przeżyjemy. To będzie taki odcinek, z kilka odcinków pewnie latał dookoła okolicy i szukał czegoś się da w sumie. A to jest, a to jest dom świniaka. I no, cofamy się w sumie. No dobra, sobie tu wrócimy.
Przydałoby się bardzo jakieś zabijanie królików, ale na razie, póki jeszcze się nie osiedliłem, nie wiem za bardzo gdzie. E, króliki możemy zabijać ręcznie, co jest dość ciężkie. No, jak widzicie, dość ciężkie. Albo możemy robić pułapki na króliki, które te króliki, w, w które to te króliki będą wpadać. E, jednakże trzeba, wolałbym się już najpierw gdzieś osiedlić, a potem robić te całe pułapki na króliki. Na razie byłbym bardzo szczęśliwy, gdyby udało mi się znaleźć, znaleźć, znaleźć. Czemu słyszę szum taki dziwny? Tak, po drogach biegamy szybciej. I ogólnie chcę się poodkrywać teren. Uuu, wow, kamienna droga. Gdzie ona nas może zaprowadzić? Ciekawe. Pozbieram marchewki, bo czemu nie? Uhu, brakuje miejsca. A to źle, to czekajcie. To to zjem. Nie drop, tylko i, okej. No idziemy przed siebie, przed siebie. W sumie jakbym znalazł... O, już się no, zaczyna. W sumie powiem tak, jakbym znalazł miejsce, gdzie jest to wskrzeszanie całe, to bym dookoła tego zbudował mniej więcej obóz, ponieważ... E, ponieważ po tym jak się wskrzeszam, to jestem na dość niskich kapcach. I ogólnie nie jestem w zbyt dobrej kondycji. Dlatego chciałem mieć to gdzieś blisko. Biegnę przed siebie. I biegnę, i biegnę, i biegnę, i odkrywam nową mapę. I zaraz wyląduję w jakimś dziwnym miejscu, które mnie zabije. To będzie źle. Okej. Te dźwięki są straszne trochę. O, jest znowu. Dobra, zjem kwiatki. Okej. Zjadłem kwiatki. O, ale to mogę pozbierać. I marchewki też mogę zbierać. Na bogato. O, fuk. A, dobra. Łazimy, odkrywamy tereny. Będzie dobrze. Może coś ciekawego znajdziemy? No, staramy się przeżyć. W sumie nie wiem, co się potem w tej grze robi. No naprawdę nie wiem. Ale nie załamuję się. Pojadę do przodu. Przed siebie w poszukiwaniu kapliczki wskrzeszającej, która by mi się bardzo przydała. O, żar-, żarełka troszkę mamy, więc na razie z głodu chyba nie padnę, przynajmniej nie w najbliższym czasie. Kurde, wywalić to. Palić szyszki, no w sumie są, można nimi palić w piecyku, ale i tak mam drewno dość sporo, więc nie przy-, obejdzie się bez tego, o. A ja zastanawiam, gdzie ja mogę iść, pójdę tam, do góry. Zdążę dobiec? E, raczej nie.
Dlatego rozpalę ogień na drodze. Dużo tych pszczół mam tutaj. Aha, idzie noc. I biegniemy, biegniemy. Albo dobra, może zrobię, zaryzykuję, czyli będę biegł w nocy. Może to przeżyję. Bo chcę dobiec do góry. Będę biegł po drodze tylko. Może nie będzie tak tragicznie. Ciągle mam światło ze sobą, ale gówno widać. Ej, no rzeczywiście tak, to jest tak beznadziejna widoczność. Będziecie się załamywać, że kurde nic nie widać, ale no cóż. Nie chcę stać w miejscu przez całą noc. Mam nadzieję, że na nic nie wpadnę, co mi będzie chciało zamordować boleśnie. Kuźwa, zryte to. E, oho. Gdzie to teraz? Idę po drodze. Gdyby nie ta droga, to ja nie wiem, jak ja bym gdziekolwiek dotarł. Nie, dobra, tu już nie widzę absolutnie nic, więc spalam w kominku. Ło, jak jasno, wow. Okej, i przeczekamy sobie tutaj nockę. Bo dzisiaj sobie tak półtora dnia w sumie. Dobra, zrobimy półtora dnia tym razem. Żeby był troszkę taki odcinek, bo chyba przedtem coś jeszcze gadałem na początku i odcinek nie trwał. Trwał pewnie jakieś dziesięć minut. Więc zrobimy tak półtora dnia i zakończę odcinek. Powinno być dobrze. Czekamy, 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 aż się noc skończy. Chociaż w sumie to już nie muszę czekać, tylko po prostu biegnę. Dobra, lecimy. Uhuhu. Dzień, halo. Halo. Jestem blisko. O, wstaje nowy piękny dzień. A my raźno biegniemy przed siebie w poszukiwaniu nowych przygód. Eee, a w sumie będziecie nawet mogli pisać, co robię źle i tak dalej w komentarzach. Tylko tu jest, nagrałem dwa odcinki na raz. Potem je wrzucę. Jak będę nagrywał dalej, to już będę się brał sobie do serca wasze rady. Zawsze będę wam mniej więcej mówił, gdy nagrywam jakoś do przodu. Znowu mam pewien wyjazd, bo tak, nie było teraz odcinków, ponieważ miałem wyjazd, teraz mam kolejny, tym razem za granicę, więc już całkowicie nie będę mógł wchodzić. Dlatego staram się chociaż troszkę ponagrywać do przodu i potem po prostu powrzucać. W sumie odcinki będą się ukazywały, Patty będzie wrzucać odcinki, więc tutaj nie ma problemu raczej. Będzie pewnie Skyrim, troszkę Lola.
Nie powinniście narzekać na brak materiałów. Teraz był taki krytyczny moment, ponieważ obydwoje pojechaliśmy. Ja wyjechałem ze znajomymi, a ona wyjechała do Anglii, do cioci chyba. I dlatego obydwoje nie byliśmy w stanie nic uploadować na kanał. Dlatego wyszła taka bieda, że nic nie ma na kanale i w ogóle wiecie, tak słabo było. Ale problem już zażegnany. W momencie, kiedy to nagrywam, jest piętnastego sierpnia, godzina dwudziesta trzecia. Patrycja wraca. Pa o, zdradziłem jej imię. A no dobra, w sumie to było tak ciężko się domyśleć. Yy, Patty wraca... Patty wraca kiedy? Dzisiaj. Dzisiaj w nocy. O godzinie czwartej rano. Tak więc od szesnastego już będzie normalnie w domu i pewnie będzie coś nagrywać. Co my tu mamy? Mamy dwie te dziwne ustrojstwa, które robią coś, ale za bardzo nie wiem, co robią. Sobie biegam jeszcze. Pobiegam jeszcze trochę i zakończę odcinek. A w następnym odcinku postaram się jednak już coś zbudować i zrobić w sumie coś konkretnego, bo na razie to tak latam i ogarniam teren, czy jest tu coś ciekawego. Ale na razie nic ciekawego za bardzo nie ma. W sumie mam trochę kamyków. Przydałoby się troszkę więcej królików, ale tak dam radę. Jakieś bizony by się przydało znaleźć. Mam w sumie jagody, więc jakoś przeżyję. Mam marchewki. Mam w sumie wszystko, co potrzebuję. Prawdziwy mężczyzna, żeby przeżyć. Chociaż gram małą dziewczynką, piromanką, która w sumie jest, była wzorowana na postaci Ani z Lola, ponieważ ona ma misia. Przynajmniej jak się nie ma nic w ręce. Jak zrobić, żeby nie miał nic w ręce? Tak. To... No, wywal siekierę. Nie. No kuźwa. A siekierę też wywalę. Nie, nie mam misia. Ale ogólnie chyba się pojawia i czasami ma misia, a czasami nie ma. Tak więc dobra, nieważne. Tak więc, to był już drugi odcinek Don't Starve. Nie zrobiliśmy niczego ciekawego za bardzo. Troszkę pogadałem sobie. E, powiedziałem kilka ciekawych rzeczy, albo mniej ciekawych. Tak więc, to był kolejny odcinek z tej oto gry. Tak więc, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i oglądajcie. My widzimy się w kolejnym odcinku Let's Play Don't Starve. Do zobaczenia.